Gigantyczne cyce, smaczne jajecznice, xardas nekromanta wymachuje mi penisem. Diego to przyjaciel, Milten to mag ognia. Z Gornem jest inaczej, raz jest w dupe, raz jest orgia. Lester łysa pała, raz ziele, raz gała. W obozie na bagnie faja jemu ciągle stała. Jestem pierdolnięty, głupi i jebnięty, dlatego też ci powiem jedną tylko rzecz. Pokaż mi swoje jaja, pokaż mi swojego chuja, pokaż mi swoje pośladki, pokaż mi także swe towary. Mroczne tajemnice, mroczne tajemnice, Gomez wszystko wiedział i wyruchał magów w cyce. Mroczne tajemnice, mroczne tajemnice, dzięki waleniu mojego kutasa mam największe bice. Chociaż nie wiem jak się nazywam, codziennie kutasa se cykam. Wrzodem mnie straszyli, w dupę też ruchali, ale się nie dałem i ja też ich wyruchałem. Wciąż jestem jebnięty, bardzo pierdolnięty, Bezi z mrocznych tajemnic to dubbing jest najlepszy.